Witajcie w naszej zabawie w chowanego z pieskiem Gałgankiem i przyjaciółmi jego. To świetna rzecz w chowanego grać z naszym pieskiem malutkim. Lubi się bawić, biegać i szczekać i mnóstwo nowości znajduje co dzień. Nos czujny ma, jak wicher gna, gałganek naszym przyjacielem jest. To chodź i pobaw się z przyjacielem swym już dziś. Zabawa w chowanego. Gałganek mieszkanie posprzątał dokładnie. Było w nim teraz czyściutko i ładnie. Co teraz? Zastanawiał się chwilę. Już wiem, zabawą w chowanego czas sobie umilę. Gałganek zaszczekał hał, hał i zgadnijcie, co się stało. Pięcioro przyjaciół przyszło, co w pobliżu mieszkało. Żyrafa, myszka, prosiaczek, ślimaczek i kangurek. Witajcie, przyjaciele, witajcie! Czy chcecie pobawić się w chowanego? Tak bardzo chętnie, szybko odpowiedzieli. Na zabawę w chowanego dziś ochotę mieli. Gałganek zaczął odliczanie i w łapkach schował główkę. Przyjaciele rozbiegli się szybko. Każdy chciał znaleźć sobie dobrą kryjówkę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Hmm, gdzie oni mogą być? Gdzie też mogli mi się skryć? Tam za zegarem. Kto też tam się skrył? To prosiaczek. Gałganek się ucieszył. Brawo dla mnie, hurra! Jedna osoba już znaleziona. Ktoś się chyba za stołem schował. A, ale kto? To myszka! Gałganek się uradował. Hurra! Znaleziona dwójka cała. Lecz gdzie się reszta schowała?
Zza fotela żółte uszy wystają. To żyrafa! Wszyscy dobrze ją znają. Przyjaciół znalazłem już trzech. A gdzie reszta? Któż to wie? Za doniczką? Pod listkami? To kangurek! On też się bawi z nami. Gałganek ze szczęścia wysoko skakał. Znalazłem już czterech przyjaciół. Jeszcze tylko jeden został. Gdzie jest ślimaczek? Gdzie też może być? Gałganek i przyjaciele wszędzie się rozglądają. Nagle zauważyli, że kwiatki w wazonie się ruszają. To dziwne, gałganek zaszczekał. Ciekawe, jak to się dzieje. Spójrzcie, to ślimaczek tam siedzi i z nas się śmieje. Znalazłem cię. Hurra, hurra! To była naprawdę wspaniała zabawa. Znalazłem całą piątkę, wszystkich co do jednego. Jutro też pobawimy się w chowanego.